Najpierw jednak małe ogłoszenie do wszystkich właścicieli samochodów z silnikiem spalinowym, którzy chcą zadbać o jego długowieczną i bezawaryjną pracę. Oprócz stosowania prawdziwie syntetycznych olejów, warto przyjrzeć się również dodatkom redukującym tarcie i zużycie jednostki napędowej, zabezpieczającym silnik oraz inne mechanizmy, takie jak skrzynia biegów. Myślę, że wszyscy już wiemy, że ceramizatory dzięki zawartości specjalnego rewitalizanta wypełniają nierówności na metalowych powierzchniach wewnątrz silnika, co prowadzi do wydłużenia okresu bezproblemowej eksploatacji samochodu. To, co jednak warto podkreślić, to fakt, że tylko ceramizator, który łatwo możemy poznać po czarnej strzykawce, jako jedyny ma wszystkie te właściwości potwierdzone badaniami laboratoryjnymi Przemysłowego Instytutu Motoryzacji oraz Invex. Jeśli więc zależy Wam na ochronie silnika i obniżeniu jego zużycia, co przełoży się na dłuższą bezawaryjną pracę i niższe zużycie paliwa, to warto go sprawdzić, zwłaszcza że ceramizator stosowany jest nawet w motorsporcie przez profesjonalnych kierowców rajdowych, aby bezawaryjnie dojechać do mety w tak trudnych warunkach. Link ze wszystkimi informacjami jak zawsze zostawiam Wam w opisie, a teraz wracam do tematu tego odcinka.